Fundacja Słowo i Kropka oraz Nasze Czytanie przedstawiają Alina Klarman, Pandy. Czyta Paweł Wódczyński. Do lasu w górach prowadzi wąska ścieżka, gdzie samotnie mieszka miła panda Śnieżka. Lubi swoje codzienne długie spacery po lesie, bo tylko czasami głośne echo z gór się niesie. Na rozległej wyżynie panuje spokój i cisza. Nic nie zakłóci snu jej małego synka, misia. Maluch, tak jak mama, ma białe, gęste futerko i ciepło mu jak pod wełnianą, grubą kołderką. Pandy mają obwódki wokół oczu jak okulary, noszą je dniem, a także nocą, aż nie do wiary. Mama na drzewie nie spuszcza synka z oka, zjada zielone listki i obserwuje misia z wysoka. Liście i młode łodygi chwytają zwinne paluszki, by szybko napełnić wygłodniałe oba brzuszki. Rozbudzony malec nie grymasi i je swoje danie. Taka uczta potrwa długo, potem będzie spanie. Na deser czeka jeszcze niebywała gratka, z pędów i listków bambusa wyśmienita sałatka. Misie pandy już są w bambusowym zagajniku i szukają młodziutkich zielonych smakołyków. Na przednich łapkach śmiga po 6 paluszków, by dokładnie wypełnić puste miejsce w brzuszku. Obiad trwał kilka ładnych godzin, ale oba misie marzą jeszcze o dokładce, o rybek pełnej misie. Danie z rybek obie pandy próbują jeść pałeczkami, a nie jak do tej pory miały w zwyczaju paluszkami. Pałeczki tańczą zgrabnie w zwinnych paluszkach, jeszcze mała chwila i nie znajdziesz nawet okruszka. Wiadomo wszystkim, że rzecz dzieje się w Chinach. Jutro opowiem o misiu Tao Tao i innych nowinach. Codziennie czeka nowa, rymowana bajka na dobranoc. Teraz, Antosiu, proszę, śpij po kąpieli, bo za oknem noc. Dwie pandy na twoim urodzinowym dużym ręczniku już zasnęły i śpią smacznie w bambusowym zagajniku.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.